Na osiedlu Zwycięstwa powstanie basen. Radni miasta przegłosowali poprawkę do budżetu na 2016 rok zakładającą 600 tysięcy złotych na projekt w nowym roku i kolejne miliony złotych do 2019. Koalicję za budową basenu stworzyli radni klubu PRO. Przypomnijmy, że mimo wcześniejszych obietnic prezydenta Poznania Jacka Jaśkowiaka projekt budowy został przesunięty o kolejne lata. Teraz dzięki zaangażowaniu wielu osób ostatecznie przypieczętowano rozpoczęcie projektu jeszcze w tym roku.
W tym roku prace projektowe, ale zakładam, że teraz będziemy już wspólnie bardzo pilnować służb, żeby nie było tej wpadki roku ubiegłorocznego, gdzie przez rok właściwie nic nie zrobiono. Także teraz uzgodniliśmy z kolegami radnymi właściwie wszystkich klubów, czyli stworzyliśmy taką szeroką koalicję na rzecz basenu, że będziemy pilnować realizacji tej inwestycji już w tym roku, bo ten rok to także 600 tysięcy złotych, a więc także już środki, które pozwolą na przygotowanie projektu, dokonanie wszelkich uzgodnień, praktycznie tak, aby już w tym roku rozpocząć inwestycje, aczkolwiek główne prace to rok przyszły i następny. Tak, ten basen rzeczywiście taką przechodził dziwną drogę. Przypomnę, nadzorowało tą budowę trzech wiceprezydentów. To też może wpłynęło na to, że praktycznie niewiele, czy prawie że nic nie zrobiono w ciągu minionego roku. Ale myślę także, że pod koniec nastąpiły takie dziwne sytuacje, bo nagle ten basen znalazł się w projekcie autorskim pana prezydenta Jacka Jaśkowiaka, przesunięty na rok 2019, czyli już na kolejną kadencję, na kolejnego prezydenta miasta. No na to nie mogło być zgody. I tutaj rzeczywiście to, że większość radnych uzgodniła, że będziemy to wspierać, praktycznie panu prezydentowi wiele wyjścia nie pozostawiło, bo gdyby pan prezydent tego aktu poprawki nie wprowadził, to to byłoby przez Radę Miasta przegłosowane i prezydent musiałby wykonywać budżet, który Rada Miasta by przegłosowała z tym basenem. A więc dobrze, że większość radnych zaakceptowała to, chociaż przypomnę, były głosy, po co nam ten basen. Według mnie absolutnie nietrafne, bo osiedla winogradzkie to jest tak naprawdę średniej wielkości miasto. I trudno mówić o tym, że na Piątkowie jest basen, bo tam jest inny duży obszar zamieszkany przez też kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców. Winogradzkie Rady Osiedla współpracują z spółdzielnią mieszkaniową, a więc to, co jest bardzo ważne, że my nie musimy jakby zastanawiać się, komu pomóc, tylko tutaj lokalnie jest ten jednolity głos, gdzie i samorządy pomocnicze, i spółdzielnia mieszkaniowa mówią jednym głosem. To bardzo pomaga. To jest bardzo ważne, że udaje się uzyskać ten efekt zgody i te rzeczywiście środki płyną tak, na potrzebne rzeczy. Realizuje się tutaj wiele działań, bo my mówimy o basenie, ale przecież udało się także wprowadzić duże środki na remonty przedszkoli. Oczywiście była dyskusja z kolegami z innych części Poznania, dlaczego radny Kajzer tak bardzo walczy o O basen w tym miejscu, a przecież są jeszcze inne obszary miasta Poznania, gdzie basenów nie ma. I ja właśnie wskazywałem na to, że to jest sytuacja de facto wyjątkowa, bo to może pokazać pewien model dla innych części miasta. Zobaczcie, tu jest zaangażowanie miasta i spółdzielni mieszkaniowej. To nie jest na zasadzie to kolega, czy my, czy oni. To jest na zasadzie zróbmy coś wspólnie. Przypomnę, tu oczywiście jest z jednej strony spółdzielnia, która zadeklarowała się, że będzie prowadziła, mówimy ciągle basen, ale de facto będzie ośrodek rekreacyjno-rehabilitacyjny, to nie tylko basen, ale także zaplecze rekreacyjne. I mało tego, spółdzielnia także wyposaża tę inwestycję w swój teren, bo większość terenu to jest teren spółdzielni mieszkaniowej. Czyli bardzo mocne zaangażowanie. Przy okazji może warto powiedzieć jedną rzecz. Spółdzielnia Winogrady ma dobrze zbudowany monitoring. On się sprawdza. Ale to też jest dobry przykład. W tym roku mają wejść w to rataje. Ale dlaczego dopiero teraz? No, ponieważ Winogrady były pierwszym osiedlem, potem Piątkowo, które powiedziały tak, słuchajcie, współpracujmy. Stwórzmy system monitoringu na zasadzie współpracy. I teraz ten model przejmują inne fragmenty Poznania, bo pokazano, jak to można robić wspólnie. Jak to można robić? Dodając środki. A ja zawsze mówię, jak pan ma złotówkę, ja mam złotówkę, to razem mam już nie 2, ale 3 złote.
Udało się. Znaczy najważniejsze z tego jest to, że w ciągu najbliższych 2 lat będzie już wkopana łopata do budowy. Potem będzie już trudniej z tej budowy zrezygnować, w związku z czym będziemy mieli pewność, że ten basen powstanie. Natomiast oficjalnie ostatni etap będzie dopiero w 2019 roku, ale no, budowa ruszy prawdopodobnie pod koniec tego roku. Trwa szacowanie, jak to w ogóle ma wyglądać formalno-prawnie, dopiero potem będzie projekt budowany i pierwsze wkopanie łopaty, także 2016 głównie prace projektowe, natomiast mam nadzieję, że jeszcze w 2016 ta łopata pierwsza symboliczna zostanie wbita. Tak, no takie porozumienie ponad podziałami w sprawie ważnej, naprawdę bardzo ważnej inwestycji, w związku z czym udało się przekonać pana prezydenta, bo tak naprawdę nie radni to głosowali, radni po prostu na pana prezydencie wymusili jakby to, że on uwzględnił to jako w ramach autopoprawki do budżetu, w związku z czym przyjął to, że radni, to taka jest wola radnych, ale formalnie radni nie musieli tego głosować.
Od początku 2015 roku Rada Osiedla Nowe Winogrady Północ nadzorowała realizację budowy basenu na osiedlu Zwycięstwa. Wystosowaliśmy w tej sprawie odpowiednie pisma, zarówno do prezydenta miasta Poznania, jak i do miejskich radnych. Uczestniczyliśmy w spotkaniach, również spotkaniach tutaj w ścisłej współpracy i przy ogromnym współudziale Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady. No i myślę, że to zaowocowało Miłą wiadomością na koniec roku, bo mimo wcześniejszych doniesień medialnych różnych w sprawie pływalni, nawet tych najmniej optymistycznych, że miałaby się ona dopiero rozpocząć w 2019 roku, kiedy przypomnijmy, że to przecież ta budowa miała już się rozpocząć w 2015, to ostatecznie cieszy nas fakt, że te działania, te szeroko zakrojone starania naszej Rady zaowocowały właśnie sukcesem, że udało się przekonać nam radnych miejskich i podczas ostatniej sesji, tak zwanej sesji budżetowej, radni miejscy przegłosowali poprawkę w sprawie budowy basenu i to poprawkę, inwestycję, która się rozpocznie w 2016 roku. Także mimo jednorocznego opóźnienia mamy nadzieję, że teraz już po tych trudach i problemach, które napotkaliśmy w roku 2015, że w roku 2016, w roku bieżącym ta inwestycja już się na dobre rozpocznie. No oczywiście trzeba liczyć się, że to nie będzie jednoroczna inwestycja, bo to jest dwu-, trzyletnia, jeżeli wszystko pójdzie oczywiście zgodnie z planem, a na taki plan ma wiele czynników wpływ, chociażby zaczynając od czynników pogodowych, ale ogromna wiadomość, która nas cieszy, a myślę, że przede wszystkim ucieszy wszystkich mieszkańców i osiedla Zwycięstwa, ale całych Winograd, to to, że ta poprawka została uchwalona na rok 2016, no i że w tym roku 2016 mają się już zacząć pierwsze prace związane z budową pływalni na osiedlu Zwycięstwa.
Przypomnijmy, w tym roku na budowę pływalni miasto przeznaczy około 600 tysięcy złotych, w przyszłym blisko 9 milionów, w 2018 około 2,5 miliona złotych. Po ukończeniu budowy zarząd nad pływalnią ma objąć spółdzielnia. Do tematu wrócimy.